To niesamowite, co robi detox. Wystarczy tydzień, a może 10 dni i wraca spokojny, głęboki sen, wraca jasność myślenia, wraca dobry humor, wraca kreatywność, wraca pamięć, wraca energia, której dawno nie czułaś może. Wraca spokój wewnętrzny. Mimo tego, co się dzieje na zewnątrz, spokój wewnętrzny. Ale jest jeden warunek. Trzeba się dobrze przygotować i mądrze wyjść z detoksu. Bo wielu rzuca się na głęboką wodę albo nie potrafi z niego wyjść. I wtedy mówią, detoks nie działa. Są też ci, którzy nigdy nie spróbowali. Będą negować, podważać, udawać mądrzejszych od tych, którzy praktykowali. A jeśli praktykujesz, to wiesz i czujesz, o czym mówię. Bo detoks to reset ciała, emocji, energii. Wystarczy tydzień, żebyś poczuła różnicę. Gotowa na powrót do siebie? Zapraszam.